Jaka wartość jest wskazywana przez tę strzałkę i skąd to wiesz? Tutaj na tej osi nie mamy zera. Ta oś tutaj widać zaczyna nam się w 40, czyli to jest jakby fragment osi liczbowej. Jak najbardziej jest to poprawna oś. Nie mamy co prawda właśnie, tak jak mówię, zera i nie mamy też jedynki, czyli ten odcinek jednostkowy nie jest wprost tutaj podany, ale nie ma tutaj żadnej przeszkody, żeby na podstawie podanych liczb wyliczyć sobie, jakim wartościom odpowiadają te narysowane podziałki. Nas interesuje o ten punkt wskazywany przez strzałkę. Jeżeli tu jest 40, a tu jest 60, to co ile będziemy tutaj liczyć? Co jaką wartość umieszczone są te podziałki? Od 40 do 60 jest 20 jednostek i widać, że te 20 jednostek jest tutaj pokonywane w czterech skokach. 20 podzielić na 4 skoki to daje skoki długości 5 jednostek. Czyli już bez szukania na ślepo, bez sprawdzania, dodawania po jeden czy po dwa, jesteśmy w stanie sobie sprawdzić, że każdy z tych skoków ma długość 5. Czyli tak, tu by było 45, 50, 55, 60. O, to się zgadza. Sprawdźmy dalej. 65, 70, 75, 80. Wszystko się zgadza. Czyli punkt zaznaczony strzałką ma współrzędną 55.